Siema, siema. Dziś krótki live'ik, ale konkretny, bo chcę wbić levelek. Dlatego muszę tylko YouTube na telefonie odpalić. O, dobra. No, muszę tu ściszyć i zaraz idziemy bić levelek. Trzeba pocisnąć wreszcie ten 200 wbić. Niektórzy potrafią w miesiąc bić, a ja bijałem to latami. Tak mi się właśnie nigdy nie chciało. Ale teraz najwyższy czas. Tego cisnę. O. Idę, dobiję szybciutko. A monsterki jakie? O, Blood Beast. A zobaczymy tu, może coś mi się fajnego trafi. Kult. No słabo, trudno. A ten Hunting Task? No też tych potworków nie będzie. Dobra. Sail. To ten dzień. Krótki live'ik będzie, no ale muszę pokazać wam, jak się wbija level, bo to jest niesamowite normalnie. Wreszcie ten dzień po tylu latach męczarni. Wreszcie uda mi się 200 level wbić. Nawet, o kurde, zajęte. Nawet blesiki kupiłem. Ale nie, nawet łuk już mam zakupiony, super. Ale ja teraz się nie poddam. Nikt mi tu nie będzie teraz siedział, jak ja sobie chcę levelek dobić. O nie. Właśnie, Santa. Santa, czyli Mikołaj. O! Albo nie zbieram, ja tu level muszę wbić, kurde. Tu trzeba levelek ostro młócić. O. O, pięknie. Wreszcie nadszedł ten dzień. Najwyższy czas. Żebym nie padł, bo kurde się zagapiłem. O, jak mnie ciskają ładnie.
No ale wywaliście wreszcie, kurde, będę mógł to sobie tego monsterka zrobić. A, troszkę locika też podzbieram tam. Zawsze coś ciekawego mi tu zleci. O, jeszcze drzewko wezmę. Ile? 17 tysięcy, wow. Nie no, niesamowite to jest, kurde. Ale się cieszę, wreszcie, po tylu, kurde, latach. Myślałem, że już w tym roku mi się nie uda wbić tego levelu, a jednak, kurde, o. O. Wreszcie będę mógł teraz questy zacząć robić. Na to ciasteczkową planetę, co mówiliście. O. O kurde. Nie no. Aż normalnie muszę zrobić sobie tutaj. Ej, co ten łuk mi tak marnie wali? Jeszcze się nie rozgrzał, widać. Kurde. O, wreszcie level. O! I zjazd mam. I wir w głowie. Kurde, i ten łuk. Ile ja na niego czekałem. Moje marzenie wreszcie. Kupiłem go za 800k. Kurde. I zjazd, normalnie nie mogę wytrzymać. Piwka dzisiaj nie ma, ale mleko sobie popiję. Ja cię walę, kurde no. Level wbity to jest niesamowite normalnie. Już 2% łuczków wbiłem. O kurde. Wow. Wszystko nowe będzie, nowe spoty. Kurde, ale podjarałem się, aż nie wiem, co się dzieje normalnie. Wir w głowie, już koniec teraz. Już po mnie teraz. Kurde. Nie no. Teraz to ja jestem taki kozak, że kurde mogę tutaj siedzieć na tych monsterach. Tego najmocniejszego trzeba, o kurde.
No to teraz to się zacznie. Nowe spociki. Nowe jakieś getry może se kupię od 200. A jak nie ma od 200, to tam poszukam. Może na 220 będzie. O, 220 to kiedy ja wbiję? To już nawet o tym nie myślę. Ja się cieszę z 200. Pierwszy raz w historii kanału takie coś jest. Kurde, no niesamowite. Ale drgawki mam. Ja pierdziu. Teraz to trzeba sobie tu... No ja sam nie wiem, kurna, takie emocje. To jest niespotykane. Test książkowy? A co to za test książkowy? Łuk jeszcze się nie rozruszał właśnie. To jest najgorsze. Bo go trzeba trochę rozruszać tu, o. No, teraz będzie lepiej sadził. O, co to jest? Nef perk? Weapon proficiency? Co to? Tak szybko mogę wbić to? Ej. O kurde. A ja czemu jest kłódka? Kurde, jakaś kłódka tu jest. Test książkowy. No będę niedługo szedł robić, tylko ja na razie tu muszę sprawdzić. Jaki kryt teraz będzie szedł. O kurna. Ale teraz będą pociski. O, łuczek już powoli się rozkręca. O, 5 minut dziennie level w życiu, nie ma takiej opcji. Imponujące. Kurde. Normalnie teraz trzeba go potestować, bo ja tutaj już mam dodatkowe umiejętności w tym łuku. Co dziwne, jakoś szybko się wbiły. No, dziwne. Tylko że on teraz nie ma żadnych tych imbu. Będę musiał imbu na nim zrobić.
Kurde, teraz to ja tu imbu porobię. Tylko na imbu pójdzie, a to za Tibia coiny se kupię takie lepsze wzmocnienia, bo to już jest konkretny łuk. Patrzcie, już 27% mam wbite. Kurde. No kurde, mi się myli. Kusza, kusza, ja zawsze się mylę. Już z podjary tak mi się zaczęło mylić. Wir w głowie to wybaczcie mi tutaj, ja nie wiem już, co gadam. Kusza, a ja zawsze mówię łuk. Kusza to jest duża różnica. Kusza jest mocniejsza. Mi też ulżyło wreszcie, że wbiłem ten level. Myślałeś, że już nigdy go nie wbiję, co? Kurde, jak szybko leci mi tu już ten level. Przecież ja tak zamiatam, zobaczcie, jaki jestem wariat. Że jak tak będzie mi dalej dobrze szło, to do końca następnego tygodnia to level wbiję. Ole ciskają. A teraz wzmocniony jestem. Kurde, jaka rzeź tutaj jest teraz. Ja pierdziu. Niesamowite. Patrzcie, ile biorę teraz na solóweczkę z nowym łukiem. Teraz to się niczego nie boję, kurde. Nawet lagów teraz się nie boję, mam taki mocny łuk. O, lucika sobie pozbieram. No presja była, tyle miesięcy presji, kurde. Pod presją ekspiłem tylko, żeby nie paść, żeby wbić ten level 200 wreszcie. Aż mi się udało. Wielki powrót. Idę sprawdzę. O kurde. No tutaj to już będzie hardkorowo. Ja pierdziu. A raz się żyje. Tego Priestessa trzeba pierw. Tak, ten Priestess to jest właśnie bardzo niebezpieczny. Dobra, teraz egzekucjonera. Patrzcie, jakie solóweczki. Teraz to ja się nie czaję tutaj, kurde.
No jak pięknie idzie, kurde. Ale rypotnięcie jest. Jeszcze jak tutaj porobię wzmocnienia na łuk, to przecież już mało kto mnie pokona. Kurde, ucieka. Teraz to do boju. Kurde. Wow. O kurde. Się zapatrzyłem, a tu patrzę, coś mi HP ubywa. A to mutant mnie tu chlapie. Oj, tym to czuję pójdzie kambo. Tym to już będę powyżej 1000 walił na lajciku, jak wzmocnienia porobię. O, pięknie. Tak się gra. No, teraz mogę powiedzieć, że już doświadczony Tibijczyk jestem. 200 level to kurde. Ostro teraz ciskam. O kurde, jakich tu dużo. No, pięknie. O, ale go szybko rozwaliłem. Teraz to mam taką prędkość rozwalania monsterków, że ja nawet już nie wiem, co się dzieje. No tak, w RPG Makerze jeszcze sobie grałem. Ale tam to tylko z ciekawości, tak chciałem zobaczyć, jak Tibia wygląda. Inna jakaś. Od razu drzewka biorę, bo tu chyba niedługo już będę mógł tego questika zrobić. Ziomeczek mi mówił. Jeszcze łuk muszę dzisiaj wbić i wtedy kończę. Będę wtedy wzmocniony na maksa. To już nie gram teraz na RPG Makerze. Teraz to questik będę robił, wiadomo jaki. O ten questik, zaraz, gdzie to jest? Kurde. O, ten. Frost Charm.
Jakie plany na przyszłość? Na przyszłość? Wszystkie kłeściki porobić teraz. Bo teraz już mam dostępy. Wszystkie kłeściki i mega solóweczki teraz powinny być. O kurde. Jaki kryt idzie, a przecież ja nawet wzmocnienia nie mam. Kurde, zaraz wbiję tego kurde bowa, nie bowa, co ja mówię. Kuszę zaraz wbiję. Dopiero będzie wtedy walnięcie. Znowu 10% mi dojdzie mocy. O kurna. O kurde. Ale kryt idzie. Ja pierdziu. 800k, ale warto było. Patrzcie jaki. Dużo mocniejszy od tego mojego. Tak się zdaje. Patrzycie na statystyki, ale jednak dużo daje. I on ma ogólnie lepsze statystyki w tym, jak się wbija. Level. Uuu. O kurde, ale szybko teraz idzie. Teraz tego Priestessa to chwilę. O, teraz mi trochę hicik nie wszedł. No nie zawsze będzie mi taki wchodził super, wiadomo, czasami się broń zlaguje. O kurde, wbiłem. Aż normalnie muszę sprawdzić teraz. Wow. Teraz to będzie chlapał hiciory. Aż muszę sprawdzić. Średnio. O. Na razie średnio, ale zaraz zobaczymy tutaj. To sobie zarzucę. I teraz sprawdzę, jak będzie chlapał hiciory. O. No dobra. Na razie słabo, ale no nie wchodzi mu po prostu moc. Zaraz tu przetestuję go. O, no kurde, to rozumiem. Na dwa hiciki. O.
No, teraz akurat nie weszło trochę, ale i tak. Nie no, widzę różnicę. Czasami jak hicik piękny wejdzie, to kurde, jakie walnięcie jest. Jeszcze trzeba go lekko wzmocnić, o. Bo on tu się przycina czasami. O kurde. Eee, ja pierdziu. Ole mnie zjechali. Zara będzie downgrade. Uciekam. Ile ich się tu porespiło? Tych priestessów właśnie najgorzej. Uff. Chwilę się zdygałem. Już brązowy pas powoli się robił. Mówię, kurde, zara padnę. Ale ile ich naszło, kurde. Cwaniaki. Dobra. Uciekam od nich. Ej, kurde, co ja tu zbłądziłem? O. No, pięknie. Milion expa na godzinę, kurde. Albo dobra. Albo nie. Albo dobra, idę tutaj. Do tego miasta. Tak się zastanawiałem. A zobaczę, jak w tego będę hiciki sypał. Ten trochę odporny jest. Czy nieodporny? Zaraz sprawdzę. One dużego tego mają. Defa. O, mana aż mi już uciekła. No ta, bo ja założyłem bez imbu itemki, dlatego tak. Dobra, wbiłem. To powoli kończę, bo chciałem jeszcze filmy pooglądać.
U. Harry będę usypiał. O, ten to dopiero skille ma. Głównie mi chodziło, żeby level dzisiaj wbić. Level został wbity. Tego mogę kończyć. O, jaki outfit. Fajnie się ubrał. I różdżkę ma taką. O, ile tu ludzi. 64 to co ja to Strongmana chyba mogę. Mój PK Har. Ale jeszcze nie pekuję. Przymierzam się dopiero. A to? A to nie jest PK Har. Bo to świat non-PvP. To jest super killer. Uuu. No co tutaj dla mnie zostawiają tyle kosztowności. Dużo O kurde. Dzięki ziom, trzymaj się. Też się cieszę z 200. Wreszcie mi się udało po tylu latach. Teraz będzie lepsza jakość solóweczek. Bo i ta kusza lepiej chlapie, hiciory. O, jakieś towarki fajne, co to jest? O, nie można tego wziąć. Teraz to dopiero nowe kłeściki będą. Co ja im wbijam? Sworda. A tym? Kluba sobie zacząłem wbijać.
O, dobra. Pyk. Oj, dużo harów mam tutaj. Tym trochę nawet grałem. A co sobie wbiję wtedy? O, damage. Uuu. Nawet, nawet. Lepiej będę walił wtedy. Ale ziomeczki tu dużo itemków wyrzucają dobrych. Uuu. To przecież też można oselować to. A biorę wódeczkę. Wielka chwila, no normalnie będę musiał jakoś jeszcze odcinek o tym nagrać. Żeby wszyscy na pewno to zobaczyli, bo to jest niesamowita chwila. Dobra, tutaj teraz dyścik. Tak, nagram odcinek jeszcze, jak wbiłem ten level. Pochwalę się, no bo to naprawdę to trzeba się chwalić, kurde. Ile mam fista? Uuu, ale zabijaka. A tak naprawdę 76. <laughs> Ale jak shielding wolno mu się wbija, chociaż on i tak ze shieldinga nie korzysta. A teraz mój multihar. Patrzcie. Aksa 85, Sworda 100. Kurde, upili mnie. Za dużo Tatry i chodzić nie mogę teraz. Uuu. A co tu taki bałagan? 6K akurat. To nie jest tyle warte. No dobra, to trzymajcie się. Kończę dzisiejszy odcineczek. Narka. Klub, nie, zaraz, Ax. Pomyliłoby mi się, no to cześć. Nara.